Księga Ozeasza, rozdział czwarty, część druga.
Gdy będą jedli, nie nasycą się. Będą uprawiali nierząd, lecz się nie rozmnożą, gdyż opuścili Pana, oddając się wszeteczeństwu.
Ozeasz zapowiadał Izraelowi, że utraci Boże błogosławieństwo. Skutkiem tego będzie niemożność zaspokojenia nawet najbardziej elementarnych potrzeb. Izraelici nie będą mogli się ani nasycić, ani spłodzić potomstwa. Takie będzie karcenie za duchowy nierząd.
Wino i moszcz odbiera rozum. Mój lud radzi się swojego drewna, a jego kij daje mu wyrocznie, gdyż duch wszeteczeństwa ich omamił, a cudzołożąc, odstąpili od swojego Boga.
Ozeasz opisuje kolejne skutki tego duchowego nierządu, jaki uprawia Izrael. Są one dość podobne do upojenia. Jedno i drugie powoduje utratę rozumu. Rodacy Ozeasza czczą drewniane posągi. Jedną z form wróżenia, czyli odgadywania, co też te bożki mówią o przyszłości swoich czcicieli, było rzucanie kijem. Można się domyślać, że wierząc w te wróżby, Izraelici podejmowali złe decyzje i ponosili ich konsekwencje.
Na szczytach gór składają ofiary, a na pagórkach spalają kadzidła. Pod dębem, pod białą topolą i pod terebintem, bo ich cień jest przyjemny. Dlatego wasze córki oddają się nierządowi, a wasze młode kobiety cudzołożą.
Skutkiem oddawania czci bożkom wymyślonym zamiast Bogu prawdziwemu jest grzech, który pojawia się w życiu tych, którzy się oddają pogańskim kultom. Skutkiem duchowego nierządu jest nierząd zwyczajny. Ozeasz stwierdza, że wśród dziewczyn izraelskich cudzołóstwo jest normą, bo pogaństwo też jest normą.
Nie będę karał waszych córek za ich nierząd, ani waszych młodych kobiet za ich cudzołóstwo, gdyż oni sami odchodzą na bok z nierządnicami i razem z wszetecznica, i razem z wszetecznicami składają ofiary, a lud nierozumny ginie.
Temu, że dziewczyny cudzołożą i oddają się nierządowi, winni są mężczyźni, bo dają im przykład. Składanie ofiar pogańskim bożkom było też połączone ze stosunkiem z, z prostytutką świątynną. Dlatego Bóg przez Ozeasza zapowiedział, że nie będzie tych dziewczyn karał, ale zapowiada, że cały lud gotuje sobie przez to zgubę.
Jeżeli ty, Izraelu, hołdujesz nierządowi, niech Juda nie ściąga na siebie winy. Nie chodźcie więc do Gilgal i nie pielgrzymujcie do Bet-Awen i nie przysięgajcie, mówiąc, jak żyje Pan.
Ozeasz widzi, że Izrael nie chce się nawrócić, apeluje więc do Judejczyków, aby przynajmniej oni przestali się skłaniać do pogaństwa. Bet-Awen znaczy dom nicości. Prawdopodobnie tak prorok nazywa Betel, czyli ośrodek odstępczego kultu państwowego, który został nazwany domem Pana, bo to oznacza Betel. Ozeasz wzywa Judejczyków, żeby tam nie chodzili, więc prawdopodobnie już zaczęli chodzić. Zdaje się, że widział też, że Judejczycy są zakłamani i aby inni wierzyli w ich kłamstwa, przysięgają na Boga, że mówią prawdę.
Jeżeli Izrael znarowił się jak krowa narowista, to czy Pan ma ich paść jak jagnię na rozległej łące? Efraim zaprzyjaźniony jest z bałwanami, związał się z gronem pijaków.
Gospodarz inaczej traktuje jagnię, a inaczej znarowioną krowę. Także Bóg nie będzie traktował niewiernego narodu tak, jakby był wierny. Izraelici czczą posągi i stało się to ich nałogiem, tak jak pijaństwo.
Ustawicznie uprawiają nierząd, bardziej kochają hańbę niż swoją chwałę.
Człowiek opanowany przez nałóg upadla się, ale to nie ma dla niego znaczenia. On chce tylko zaspokoić swoje pożądanie. Naród izraelski nie widzi, że związek z jedynym Bogiem jest jego chwałą. Sprawia mu przyjemność oddawanie czci drewnianym posągom i robi to, nie widząc, że się hańbi.
Wicher rozniesie ich na swoich skrzydłach, a wtedy doznają hańby z powodu swoich ołtarzy.
Jeżeli powieje wiatr, to roznosi to, co jest w stanie porwać. Ozeasz zapowiada rozproszenie Izraela. Dopiero taką klęskę jego rodacy uznają za haniebną. I dopiero wtedy z czasem zobaczą, że stało się to z powodu ich ołtarzy, z powodu tego, że budowali je nie temu, komu trzeba i nie tam, gdzie trzeba.
Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż, obdarza mnie. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się.
Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż, obdarza mnie. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się.